Istnieje język starszy niż słowa, język, który przekracza logikę i omija rozum. Dotyk. Jeden gest mówi więcej niż tysiąc wyznań, jedno dotknięcie buduje więcej napięcia niż godzina rozmowy. A jednak większość mężczyzn traktuje go jak przypadkową czynność, nieprecyzyjną, nieświadomą, pozbawioną strategii. To błąd, który kosztuje cię szacunek, pożądanie i kontrolę. Oto paradoks. Mężczyzna, który dotyka zbyt często, traci wartość. Mężczyzna, który dotyka zbyt rzadko, pozostaje niewidzialny. Ale mężczyzna, który opanował anatomię dotyku, jego timing, intensywność i intencje, staje się nieodgadniony. On komunikuje dominację bez słów. Buduje napięcie bez wysiłku. Jego obecność fizyczna staje się narzędziem wpływu. Do końca tej lekcji zrozumiesz fundamentalną prawdę. Dotyk nie jest aktem spontaniczności. To precyzyjny instrument kontroli emocjonalnej. Poznasz trzy filary, które przekształcą twoją komunikację fizyczną z chaotycznej w strategiczną. Od dzisiaj każdy twój gest będzie świadomy, obliczony i niepodważalny. Dotyk bez intencji jest jak stal bez konstrukcji, bezużyteczna. Każde dotknięcie musi nieść jasny cel. Budujesz napięcie, ustanawiasz granice albo potwierdzasz dominację. Nic nie może być przypadkowe. Zwykły mężczyzna dotyka, gdy czuje się niepewnie, szukając akceptacji. Dotyka jej ramienia podczas śmiechu, nerwowo koryguje swoją pozycję, nieświadomie szuka potwierdzenia. To nie jest komunikacja, to rozpacz ubrana w gest. Ty musisz działać inaczej. Twój dotyk jest deklaracją, nie prośbą. Zanim wyciągniesz rękę, zadaj sobie pytanie, po co? Jeśli odpowiedź brzmi, bo tak się robi lub żeby się spodobać, zatrzymaj się. To sygnał słabości, którą ona wyczuje natychmiast. Scenariusz praktyczny. Jesteście w tłumie. Prowadzisz ją przez zatłoczony bar. Zwykły mężczyzna chwyta jej rękę zbyt mocno, zbyt długo, jakby bał się, że ucieknie. Mężczyzna żelaznego umysłu kładzie dłoń na dolnej części jej pleców, miejsce, które sygnalizuje przywództwo, nieposiadanie, i prowadzi ją z precyzją. Po pięciu sekundach rękę zabiera. Dotyk spełnił swoje zadanie. Dłużej byłoby zbędne. To jest istota intencji. Każdy gest ma swoją funkcję. Dotykasz, aby poprowadzić, nie by się upewnić, aby zaznaczyć obecność, nie aby wypełnić ciszę. Twój dotyk kończy się, zanim stanie się przyzwyczajeniem. Arcymistrz wie, że wartość gestu leży nie w jego długości, ale w jego precyzji. Najtęższy dotyk to ten, którego zabrakło, gdy ona go oczekiwała.
Zwykły mężczyzna nie rozumie tej prawdy. On dotyka za często, zbyt przewidywalnie, niszcząc tajemnicę. Każdy gest staje się rutynowym rytuałem, pozbawiony znaczenia, pozbawiony mocy. Kobieta przestaje reagować, bo jej układ nerwowy przestał rejestrować coś, co stało się normą. Ty musisz zbudować architekturę kontrastu. Dotyk zyskuje wagę tylko wtedy, gdy jest otoczony przestrzenią, gdy pojawiasz się i znikasz, gdy twoja obecność fizyczna staje się nieprzewidywalna, kontrolowana przez ciebie, nie przez jej oczekiwania. Kontrast behawioralny. Przeciętny mężczyzna siedzi obok niej przez cały wieczór, dotykając jej ramienia przy każdym żarcie, głaszcząc dłoń przy każdej okazji. Do końca wieczoru jego fizyczność stała się tłem, niewidocznym, nieistotnym. Mężczyzna zdyscyplinowany siedzi naprzeciwko. Przez godzinę rozmawia bez jednego dotknięcia. Jego oczy, głos i postawa są jedynym narzędziem, a potem w momencie, który wybiera on, nie ona, wstaje, podchodzi i muska delikatnie jej kark jednym palcem, mówiąc: chodź, pokażę ci coś. To nie przypadek. To precyzyjnie zaplanowana nieobecność, przerwana przez obecność. Efekt? Jej układ nerwowy rejestruje ten dotyk jak szokiem elektrycznym, bo był niespodziewany, bo był rzadki, bo był kontrolowany przez ciebie. Zapamiętaj, każde twoje dotknięcie musi być poprzedzone brakiem dotyku. Ściana musi zostać pęknięta, zanim kamień nabierze znaczenia. Pustka wzmacnia gest. To nie jest magia, to psychologia percepcji. Dotyk nie jest binarny, nie jest tak albo nie. To skala od ledwo wyczuwalnego muśnięcia po zdecydowany chwyt. Większość mężczyzn nie rozumie tej gradacji. Ich dotyk jest płaski, jednowymiarowy, przewidywalny, zawsze w tym samym tempie, zawsze z tą samą siłą. Przez to tracą najpotężniejsze narzędzie – kontrolę nad jej stanem emocjonalnym. Twój dotyk musi być instrumentem zmiennej intensywności. Musisz opanować cały spektrum, od subtelności do stanowczości, bo każdy poziom komunikuje coś innego. Lekkie muśnięcie buduje ciekawość. Zdecydowane dotknięcie ustanawia dominację. Brutalne pominięcie dotyku, gdy ona go oczekuje, buduje obsesję. Scenariusz praktyczny. Jesteś z nią w rozmowie. Atmosfera gęstnieje. Zwykły mężczyzna, czując napięcie, instynktownie wyciąga rękę i chwyta jej dłoń. Zbyt wcześnie, zbyt mocno. Spala napięcie, jakby chciał je zakończyć, zamiast z niego korzystać.
Ty robisz inaczej. Subtelnie muśniesz wierzchem palca jej nadgarstek. Jeden raz, na dwie sekundy. Tak delikatnie, że ona nie jest pewna, czy to było celowe. A potem wracasz do rozmowy, jakby nic się nie stało. Jej umysł zaczyna pracować. Czy on to zauważył? Czy on to planował? Napięcie nie pęka. Ono rośnie. Pięć minut później, gdy atmosfera osiąga punkt krytyczny, nie muśniesz już. Kładziesz rękę pewnie na jej kolanie. Nie pieszczota, nie agresja, tylko obecność. Gest mówi, kontroluję ten moment. Nie musisz nic wyjaśniać. Twoje ciało powiedziało wszystko. Zasada: rozpoczynaj subtelnie, eskaluj stopniowo, nigdy w pośpiechu. Intensywność dotyku musi odzwierciedlać intensywność atmosfery. Nie wyprzedzaj jej, nie pozostawaj w tyle. Zostań jej architektem. Zbudowałeś fundament. Rozumiesz już, że dotyk nie jest techniką flirtu. To narzędzie kontroli przestrzeni emocjonalnej. Intencja, nieobecność i kalibracja to trzy filary, które oddzielają mężczyznę dyscypliny od mężczyzny chaosu. Ale jest więcej. Brakuje ci jeszcze dwóch fundamentów. Wiedzy o tym, gdzie dotykać i jak używać dotyku jako oręża strategii. Jeśli chcesz zostać w bractwie tych, którzy budują zamiast błagać, zasubskrybuj ten kanał. Powiadom dzwonkiem. To nie społeczność przypadkowych obserwatorów. To klan mężczyzn, którzy odrzucili przypadkowość i wybrali precyzję. Następna lekcja jest już gotowa, ale tylko dla tych, którzy pozostali. Nie każda przestrzeń na jej ciele mówi to samo. Istnieje mapa, niewidoczna, ale absolutnie realna, która dzieli jej fizyczność na strefy wpływu. Dotknięcie ramienia komunikuje coś innego niż dotknięcie dolnej części pleców. Dłoń na kolanie ma inną wagę niż dłoń na ramieniu. Większość mężczyzn ignoruje tę topografię. Dotykają losowo, jakby każdy gest był taki sam. To strategiczny błąd. Ty musisz rozumieć terytorium. Górna część ciała, ramiona, plecy na wysokości łopatek to strefa społeczna, neutralna, bezpieczna. Dotykając tam, komunikujesz życzliwość, ale nie intencje. To teren dla początkujących. Jeśli chcesz zostać w jej umyśle jako miły kolega, zatrzymaj się tam. Strefa środkowa, dolna część pleców, biodra, talia to teren dominacji i prowadzenia. To tutaj manifestujesz kontrolę. Gdy kładziesz dłoń na dolnej części jej pleców i prowadzisz ją przez drzwi, nie pytasz, kierujesz.
To nie jest intymność, to przywództwo. Ona to odczuwa na poziomie instynktu. Jej ciało rozpoznaje, że oddała ci przestrzeń decyzji, strefa dolna i wewnętrzna, wnętrze nadgarstka, kolano, kark. To geografia napięcia. Tutaj nie ma neutralności. Każdy dotyk w tych miejscach jest deklaracją. Nie możesz tam wejść zbyt wcześnie. Ale gdy już to zrobisz, z precyzją w odpowiednim momencie, budujesz falę reakcji, której ona nie może kontrolować. Scenariusz praktyczny. Rozmawiacie. Atmosfera jest napięta, ale nie osiągnęła jeszcze punktu krytycznego. Zwykły mężczyzna, czując presję, sięga do najbardziej intymnego gestu, jaki zna. Próbuje złapać ją za rękę, musnąć jej twarz. Zbyt szybko, zbyt desperacko. Efekt? Ona się cofa. Nie fizycznie, emocjonalnie. Jej ciało wysyła sygnał: to nie był odpowiedni moment. Mężczyzna żelaznego umysłu działa inaczej. Zaczyna od strefy neutralnej, muśnięcie jej łokcia podczas śmiechu. Nie zatrzymuje się tam, przechodzi dalej. Po kilku minutach, gdy prowadzi ją przez tłum, jego dłoń spoczywa pewnie na dolnej części jej pleców, tylko przez pięć sekund, ale to wystarczy. Ostatni gest następuje dopiero wtedy, gdy napięcie jest maksymalne. Delikatne muśnięcie wnętrza jej nadgarstka podczas przekazywania kieliszka. Trzy sekundy, nic więcej. Jej oddech zmienia rytm. On nie musi mówić. Jej ciało już odpowiedziało. Zasada: szanuj topografię, nie szturmuj. Prowadź swoją obecność fizyczną przez terytorium jak strategiczną kampanię. Krok po kroku, strefa po strefie, zawsze w kontrolowanym tempie. Oto prawda, która zniszczy twoje iluzje. Najsilniejszy dotyk to ten, który odbierasz. Większość mężczyzn wierzy, że muszą stale dodawać więcej gestów, więcej bliskości, więcej fizycznej obecności. To myślenie budowlańca, który wierzy, że więcej cegieł zawsze oznacza mocniejszą ścianę. Ale w relacjach międzyludzkich nadmiar niszczy fundament. Ty musisz nauczyć się strategii braku. Gdy zbudujesz napięcie przez dotyk, musisz umieć je odebrać. Nie z lęku, nie z niepewności, z chłodnej kalkulacji. Bo wycofanie obecności wzmacnia pożądanie bardziej niż jej dodawanie. Kontrast behawioralny. Wyobraź sobie scenariusz. Spędziliście wieczór w intensywnej atmosferze. Dotykałeś się subtelnie, precyzyjnie, z intencją. Napięcie jest gęste. Zwykły mężczyzna w tym momencie będzie próbował je wykorzystać. Obejmie ją, przyciągnie bliżej, zmusi do podjęcia decyzji. On wierzy, że eskalacja fizyczna musi być liniowa. Więcej, szybciej, teraz. Mężczyzna zdyscyplinowany robi coś, czego ona nie oczekuje. W szczytowym momencie napięcia wycofuje się. Nie fizycznie w sposób oczywisty, ale przestaje dotykać. Siada naprzeciwko niej. Jego postawa pozostaje otwarta, ale przestrzeń między nimi rośnie.
Nie wyjaśnia, nie usprawiedliwia. Po prostu tworzy próżnię. A natura nie toleruje próżni. Jej umysł zaczyna wypełniać pustkę. Dlaczego przestał? Czy coś zrobiłam? Czy straciłam jego uwagę? Ta wewnętrzna spirala myśli robi za ciebie to, czego ty sam nie musiałeś zrobić. Buduje obsesję. Po dziesięciu minutach, gdy ona już siedzi w tym dyskomforcie, wracasz. Jeden gest. Pewny, zamierzony. Twój powrót ma teraz podwójną wagę, bo był poprzedzony brakiem. To nie jest manipulacja, to zrozumienie dynamiki ludzkiego pożądania. Ludzie chcą tego, co zostało im odebrane, nie tego, co mają w ciągłym dostępie. Zasada: naucz się wycofywać dotyk w momencie, gdy napięcie osiąga szczyt. To wymaga dyscypliny. Twój instynkt będzie ci mówił: kontynuuj, więcej, teraz. Ignoruj ten instynkt. On prowadzi do desperacji. Zamiast tego zatrzymaj się, obserwuj, pozwól jej odczuć twoją nieobecność. A potem wróć, ale tylko na twoich warunkach. Poznałeś pięć filarów komunikacji, która przekracza słowa. Dotyk sterowany intencją. Dotyk wzmocniony przez nieobecność. Dotyk kalibrowany przez intensywność. Dotyk kierowany przez topografię ciała i dotyk używany jako narzędzie wycofania. To nie są techniki, to fundamenty zachowania mężczyzny, który kontroluje przestrzeń emocjonalną wokół siebie. Każdy z tych filarów wymaga praktyki. Nie nauczysz się tego przez oglądanie, nauczysz się przez obserwację samego siebie. Gdy następnym razem będziesz w jej obecności, zapytaj się przed każdym gestem: po co? Jeśli nie masz odpowiedzi, nie ruszaj się. Twoja dłoń musi być narzędziem strategii, nie nerwowego odruchu. Mężczyzna, który opanował te zasady, nie jest już zakładnikiem przypadku. On nie dotyka, bo tak wypada. Nie dotyka, bo się boi, że jeśli tego nie zrobi, straci jej uwagę. On dotyka, bo wybrał moment, miejsce i intensywność. Każdy jego gest jest manifestacją kontroli nad sobą, nad sytuacją, nad przestrzenią między nim a nią. Kiedyś twój dotyk był chaotyczny, niepewny, pozbawiony planu. Teraz jest precyzyjny, świadomy, instrumentalny. Ludzie zaczną to zauważać nieświadomie, ale instynktownie. Kobieta, z którą rozmawiasz, przestanie traktować cię jak jedynego z wielu mężczyzn, którzy próbują. Zacznie cię postrzegać jako kogoś, kto rozumie zasady gry lepiej niż ona sama. To nie jest kwestia fizycznej atrakcyjności, to kwestia obecności. Mężczyzna, który kontroluje swoje gesty, kontroluje percepcję. Jesteś teraz architektem swojej fizycznej komunikacji. Nie budujesz na chaosie emocji.
Budujesz na fundamencie zimnej logiki i strategii. Twoja dłoń nie dźwiga desperacji, dźwiga intencję. Twój dotyk nie prosi o akceptację, oznajmia obecność. I to jest różnica między mężczyzną, który błaga o uwagę, a mężczyzną, który ją zagarnia bez słowa. Pamiętaj, każdy dotyk jest komunikatem. Upewnij się, że to, co mówisz, jest warte wysłuchania. Dotyk kontrolowany jest cichszy niż krzyk, ale słyszalny na wieki.